Siemaneczko moi drodzy, witajcie! Przygotowałem dla was nowe zwiastuny, nowe trailery i nowe sceny z nowego odcinka Digital Circus, czyli cyfrowego cyrku. E, Mamy pa parę nowości, mamy też sklep otwarty w Japonii, będziemy mieli premierę w Japonii oczywiście tegoż serialu. E, Zacznijmy od tego, że naprawdę zaczyna się fajnie rzeczy dziać i przede wszystkim co jest warte odnotowania, to zobaczcie, jak nasi główni bohaterowie w tym trailerze wchodzili do tego cyfrowego, do, do tego Candy Królestwa cukierkowego, to wszystkie te manekiny cieszyły się na ich wizytę, tak? E, bardzo się cieszyły. Natomiast mamy najnowszy przeciek, e, który jest tutaj i słuchajcie, według tego przecieku, no te manekiny teraz chyba nie za bardzo cieszą się <laughs> z tego, że tutaj e, są nasze postacie. No jak wcześniej widzieliście tutaj, no to oni się bardzo wiwatowali na ich cześć, były tutaj te konfetti, puścili baloniki i tak dalej, więc bardzo ich witali. Dlaczego potem nastąpiła taka dziwna zmiana zachowania? To jest bardzo ciekawe. Być może coś się wydarzyło potem podczas tego odcinka, co zniechęciło te manekiny do, bo tu mam, możemy to dwojako interpretować, albo te postacie, te manekiny są złe na te nasze, nasze postacie, ulubione postacie, albo po prostu oni wszyscy przed czymś uciekają. Natomiast wydaje się, że chyba najprawdopodobniej najlepsza interpretacja, najbardziej prawidłowa jest tego, że po prostu te manekiny zaczęły w jakiś sposób są zdenerwowane, złe na naszych postaci, na nasze postacie, tak? Na Pomni i resztę ekipy. Pytanie, dlaczego widzimy tutaj Jaxa, Pomni i Caine'a tylko, a nie ma reszty bohaterów. Być może coś się wydarzyło. Natomiast Jax nie wygląda jakby tak szybko, widzicie. Pomni, jak jej mina jest taka, że ona oj, coś się wydarzyło, musimy uciekać. Natomiast Jax tutaj wyluzowany, spoko, nic się nie dzieje i tak dalej. Więc zastanawia mnie, co tutaj się wydarzyło, jeżeli chodzi o ten przeciek. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach oczywiście, co jak wy interpretujecie to nowe, nowe sceny, nowe zdjęcie z odcinka. Natomiast mamy też otwarcie w Tokio. Otwarto sklep tutaj specjalny właśnie cyrkowego cyrku. Jak widzicie, mega fajnie to wygląda. Patrzcie, oficjalny sklep, merch, gdzie możecie kupić te wszystkie rzeczy, maskotki, pluszaki i tak dalej. Czekajcie, bo tu co jest? Pop-up store, czyli to jest ten sklep.
Oficjalny, fajnie to wygląda. Mamy jeszcze tutaj zdjęcia z tymi pluszakami, jak ten sklep już lepszej jakości, jak ten sklep wygląda. Patrzcie, takie pluszaczki. Jax jest fajny, pomnij tak. No okej. Tu mamy wszystkie te post... Nie, to są tylko trzy. Ciekawe, czy, czemu Hagaty nie ma i reszty. Znaczy Ragaty, przepraszam. Tu mamy postacie te. Pokój w ogóle jest tego. Widzicie? Zrobiony. Fajnie to wygląda. Tu mamy właśnie lepszej jakości już pomni jako figurka. No i tu jest ten pokój lepszej. No way out. Nie ma drogi ucieczki, nie? Wow, i tu był te, ta postać, która zmieniła się w abstrakt, nie? Z tego co pamiętamy. Tu mamy oczywiście z bliska, mamy długopisy, jakieś naklejki, jakieś te pinki, przylepki, te kapsle, z tego co widzę, no i postacie pluszowe. No i tu jest właśnie, to jest to, patrzcie, bluzy tu są, no i mamy, mamy tą, tą, ten pokój namalowany. Ej, fajnie to wygląda. Kostka, mega spoko. Mega spoko. Taką mieć tapetę, oj, to by było trochę średnie. No i tutaj jest otwarcie chyba oficjalne, albo tutaj przede wszystkim jest <coughs> jakby sesja, gdzie można obejrzeć sobie czy coś, albo wstęp do sklepu. Naprawdę fajnie to wygląda. Nie mogę się doczekać tej premiery, kiedy obejrzymy sobie odcinek. Swoją drogą tutaj, jak widzicie, są te manekiny, mamy cyfrowy cyrk, no kolejne, kolejne rzeczy. Pewnie jak będziemy mieli jeszcze więcej przecieków, to oczywiście wam je udostępnię. No i oczywiście poczytam wasze komentarze z poprzedniego odcinka, bo zawsze to robimy. Fajnie, że w Polsce nagrywa ktoś o tym serialu na bieżąco. A tak w ogóle, jeśli chodzi o ten tort, to wydaje mi się, że to nagroda za ukończenie przygody, tak jakby w odcinku pilotażowym pod koniec. No a <clears throat> może tak być, że Kane zrobił taką nagrodę dla nich, albo obstawiając, wiecie, bo zazwyczaj były takie, jest taki przyjęty gag z tortem, że ten tort, przynajmniej w Smurfach tak było, że da, dawał te ciasta, te prezenty, ten, ten jeden ze Smurfów i one tak wybuchały, nie? Więc być może ten tort też będzie jakimś psikusem, który zrobią tam, będzie pułapką na przyjaciół, więc kto wie. Please nagraj z S C P, please. Ale co to jest S C P? Musicie mi wyjaśnić, bo i jak się to nagrywa, bo tego to nie mam pojęcia. Pikas, musisz tutaj bardziej szczegółowo napisać. Zooble była na trailerze. Tak, to był mój błąd. Zooble była na trailerze, tylko chodziło mi też o to, taki skrót myślowy, że, <clears throat> że po prostu jakby widzieliśmy jej w tej przygodzie, chociaż potem się okazuje, że jednak gdzieś tam będzie albo po prostu zniknie. No zobaczymy.
Obstawiam, że to zdjęcie z ogniskiem to po prostu wytwór na potrzeby marketingowe. Gooseworx pisała na Tumblrze, że za, że za zdjęcie udostępnione przez Glitch odpowiada dział marketingu, a nie ona. Zdziwiłbym się, jeżeli ta scena faktycznie znajdzie się w odcinku. Wiecie co, no być może masz rację, ale też pamiętajmy, że akurat pod względem takich psot, psot rzeczy gdzieś jest, wiecie, dużo psotek, takich psotnik to jest Jax, ale Caine też lubi robić różne rzeczy z postaciami, więc wydaje się, że może to być jeden z takich gagów śmiesznych i to rzeczywiście będzie na odcinku. No ale kto wie, szczerze to nie wiemy. Tak naprawdę to żartowałem z tym Slow Checoli, ale jak przyjrzysz temu spoilerowi, to widać, że Gangle się trochę uśmiecha, więc to mogą być jego urodziny. Pomni jest zdenerwowana, pewnie coś ukrywa, ale nie chce tego powiedzieć, dlatego się uśmiecha. Ragatha się nie cieszy z tego powodu, że ogień się rozpalił, bo jest lalką, ale też patrzy na coś nad ogniem. No właśnie. A tak w, w ogóle to spójrz, co jest nad tortem, to może Pomni jednak się uśmiecha naprawdę, bo jest jej przyjaciel, wyłania się z ognia. Ty, no właśnie, zerknijmy sobie na ten przeciek. Eee, czekajcie, bo tu był ten trailer i my sobie zobaczymy. Ale co się wyłania? Czy rzeczywiście tu się coś... Tu jest ten... Czy się coś z ognia tu wy... A rzeczywiście, tu jest jakaś postać jakby. Racja, racja, racja. Tak pod, tam pod lewym górnym rogu jest jakaś dżownica? Czekajcie, lewy górny róg? Ty, no rzeczywiście, może coś być. Tu coś takiego, a górny to ja to zasłaniam chyba swoim tym. Być może, kurka, nie, nie teraz nie zobaczę. E, Jackson nie ma, bo poszedł z Kinglerem zostawić suba na twoim kanale. Dziękuję bardzo. Moja teoria to, że Pomni jest kontrolowana przez kogoś, ma ciągle traumy i dziwnie się zachowuje. Może w siódmym pilocie e, poznamy jej sekret, a może kilka osób abstrak abstrakele, bo Pomni chce wyjść i może się tak mocno zdenerwować, że nie może wyjść, a Gangle w tym ogniu z Ragatą mogą się spalić. Kingler szaleje, a Jack się jak nudzi w cyrku może szukać wyjścia. Możliwe. Mam nadzieję, że Gangle odegra trochę większą rolę w tym odcinku. Ja, ja też i mi go żal. No szczerze, moi drodzy, to twórcy już zapowiedzieli, że te odcinki z biegiem czasu będą stawać się coraz bardziej dla starszych. I ten drugi odcinek już, już zapowiedziano, że ten drugi odcinek będzie bardziej mroczniejszy, więc zobaczymy. Więc pewnie będzie się akcja rozwijać, jeżeli chodzi o abstrakty i coś jeszcze. Zgaduję, że ten aligator złapał Pomni Ragatę Caine'a, a Jax i Kingler uciekli. No może też tak być. A jeszcze pamiętacie, jak w pierwszym trailerze był fragment, gdzie Caine kazał mu pracować w fast foodzie? Teraz pytanie, czy kazali mu serwować kukurydzę.
<coughs> No ciekawe, mogłoby być to ciekawe. Nie mogę się doczekać tego odcinka. Dziękuję bardzo, Sonic. Jakby coś, to Jack boi się kukurydzy, bo kiedyś pracował na farmie, dlatego też nosi ogrodniczki na rękach. Nie wiem, jak to się stało, tak się boi się kukurydzy, ale wiem, że to ma związek z farmą. Może zrobią popcorn teraz przy tym ogniu, nie? Jak jest kukurydza, no kto wie. <laughs>